Cześć, witam Was serdecznie. Słuchajcie, szedłem sobie na spacerze przez las i trafiłem do jakiejś dziwnej, tajemniczej budki. Dlatego dzisiaj taka nietypowa sceneria, jeśli chodzi o ten filmik. Ale dobrze, przejdźmy do rzeczy. Słuchajcie, jak wiecie, wielkimi literami wykuło się już powiedzenie, że zakończył się kurs ESP i RTOS. Trwało to długo. Jeśli jesteś ciekawy, ile to trwało, słuchaj, trwało nakręcanie tego kursu, tworzenie, przygotowywanie materiałów, moja nauka wielu rzeczy do tego kursu. Rok i 2 miesiące dokładnie. To naprawdę przerosło też moje oczekiwania i zamiary, bo miałem ten kurs zakończyć już w roku 2021, w grudniu. Taki był pierwszy plan, że grudzień to będzie, słuchajcie, deadline. Tymczasem później styczeń, luty, marzec, kwiecień i słuchajcie, nadal nic. No tragedia, bym powiedział. W związku z tym zakończył się w maju, na koniec maja. I teraz moje pytanie do Was, słuchajcie, moi drodzy studenci z naszej, się śmiejemy wszyscy razem z tego Akademii Atnel, ale mam do Was pytanie, czy moglibyście, ja tu nie będę nic sugerował, ja nie będę mówił, czy ten kurs jest dobry, czy zły, czy fajny, czy gorszy. Bardzo bym chciał, abyście sami w kilku zdaniach, nie chodzi o jakieś wypracowania, ale naprawdę, abyście napisali tutaj pod tym filmikiem, czy ten kurs był przydatny, czy spełnił wasze oczekiwania, czy dało się nauczyć czegoś, albo dla mnie wręcz by byłoby bardzo fajne, gdybym się dowiedział, co było najlepsze w tym kursie, które lekcje dla was z waszego punktu widzenia. Jak wiecie, ja mam z wami i ze wszystkimi zawsze dobry kontakt, czy to z czytelnikami, czy to z uczestnikami kursu. I w związku z tym chciałbym się dowiedzieć, jak to wygląda z waszej strony. Gdybyście mogli coś po prostu od siebie napisać. Ja wiem, nie namawiam nikogo, jeszcze raz powtarzam, tutaj do pisania wypracowania na dole, ale byłbym ciekaw i bardzo wdzięczny, czy ten kurs się przydał, czy naprawdę warto było włożyć tyle pracy, czy może to poszło na marne. Znaczy wiem, na marne nie poszło. Z waszych wypowiedzi chociażby na naszej akademii na Discordzie wiem, że tak źle nie było. Ale na Discordzie, jak wiecie, niewiele osób przebywa, niewiele osób się wypowiada. Oczywiście ja dostaję też opinie w mailach, bo niektórzy z Was nie są na Discordzie i w ogóle postanowili się na niego nie zapisywać, a w takim razie to jest to miejsce, w którym bardzo chętnie usłyszałbym od Was jakieś opinie z tym związane. Dobra.
Słuchajcie, teraz będę już uciekał. Liczę naprawdę, króciutki filmik. Prośba tym razem do Was o opinię, jak to się ma do rzeczywistości. Uciekam, muszę się przedrzeć, słuchajcie, przez różnego rodzaju opajęczynowanie. Jak widzicie, tego tutaj jest mnóstwo i wracam już do firmy, żeby działać dla Was dalej. O matko, ile tu jest pajęczyn. Kurczę, jak w jakiejś kurzej chatce na kur... albo... No, chociaż słuchajcie, my jesteśmy na ulicy Kurzej. <laughs> Jak, dobra, nie ględzę już. Liczę na Wasze opinie, bo po tym kursie to już wiecie, po roku i 2 miesiącach tworzenia to może trochę w głowie się przekręcić. Pozdrawiam Was serdecznie, czekam na opinię. Ciekaw jestem, ilu z Was się tutaj pod filmem tym wypowie. Hej!